Siemano, z tej strony Chmielu. W dzisiejszym odcinku będziemy montować nieoryginalne radio do Audi A sześć C pięć. Temat bardzo powszechny, dużo osób o to pyta, dużo osób nie wie do końca, jak to zrobić, a sprawa jest banalnie prosta. U mnie w samochodzie poprzedni właściciel już zamontował, znaczy zamontował, chciał zamontować aftermarketowe jakieś radio. Zamontował jakiegoś Chińczyka, kable mi tu niestety pociął, tył nie działa. Wiem dlaczego, ale zaraz wy się przekonacie. Ale najpierw chcę wam pokazać, co będziemy montować. Będziemy montować Pionierka A V H trzysta, trzy tysiące sześćset D A B. Bardzo ładne radyjko. Miałem w poprzednim aucie trzy tysiące pięćset. Ten jest trochę model wyższy. I tak, dzisiaj trochę <laughs> będzie to z auta i tak za bardzo nie wiem, jak to wam pokazać, żeby to miało ręce i nogi w tej kabelkologii, co tutaj jest za radiem. Ale myślę, że sobie poradzimy. Na początku wam pokażę, bo poprzedni właściciel odciął tą wtyczkę z oryginalnego radia, bo w oryginalnym radiu przychodzą cztery, cztery wtyczki. Jedna jest do telefonu, jedna jest do sterowania subem, zasilanie i przednie głośniki. Chyba tak to jest dokładnie. E, zaraz wam się pokażę tutaj schemat, z którego będziemy korzystać, e, dzięki któremu będziemy podłączać. I teraz tak. E, taka kostka z tyłu też musi być, żeby to podłączyć. Znaczy musi. Najlepiej jakby była, bo wtedy mamy, mamy uproszczoną sprawę, bo to jest kilka, kilka sposobów na zamontowanie tego radia. Pierwszy, kupienie, kupienie takiej przejściówki, która już ma poprowadzone przewody na, na tylne głośniki, bo tylne głośniki są sterowane z tuby, czyli z, ze wzmacniacza tylnego subwoofera. I teraz tak, z tej przejściówki już mamy poprowadzony sygnał prawy, lewy, masa, czarny, nie wiem, czy będzie widać, jest, i niebieski, który musi włączyć wzmacniacz. Tak jak zwykły wzmacniacz montujecie z tyłu w, w tubie, yy, w bagażniku, też musi mieć sygnał do włączenia się. Yy, Drugi sposób to właśnie z tej wtyczki, która powinna być z tyłu, bierzecie Czerwony i niebieską wiązkę. Będzie problem z ostrością, bo to jest właśnie kanał lewy, prawy i biały to jest włączenie suba, czyli ten nasz niebieski. Masa, jak widzicie, i tutaj po wtyczce, to są brązowo-białe kable z tych yy, yy, no, z przewodów sygnałowych do tyłu. I teraz macie dwie op- trzy opcje. Taka przejściówka <clears throat> i to już jest po problemie. Podpinacie do kabla, bo macie na przykład radio, które nie ma R C A, albo ma tylko jedno wyjście R C A. I na przykład macie już tubę w bagażniku i nie macie kolejnego R C A, żeby się wpiąć, to możecie wziąć takie coś, podpinacie sygnał plusowy, masa, wzmacniacz, działa. Jeżeli macie z tyłu R C A, to możecie obciąć te kable przy wtyczce. Niebie-, biało-niebieski to jest le-, lewy, <clears throat> czerwony prawy, brązowe masujecie i robicie z nich cincze. Gdzieś tu powinny być, chyba że nie przyniosłem. Zaraz wracam. Jestem. <clears throat> I z tego robicie takie coś. Dwa cincze i tu są trzy kabelki. Lewy, prawy yy, i masa, które łączycie z tymi dwoma. Czyli czerwony do czerwonego, biały do niebiesko-białego, czarny masujecie z obydwoma brązowymi z tego kabla. Czyli mniej więcej to będzie tak wyglądało. Oczywiście z drugiej strony, ale tu pyk, macie dwa cincze, wpinacie z tyłu do radia, do wyjścia na tylne głośniki, gra. Trzecia jeszcze opcja jest coś takiego, e, czyli tu macie, o Jezu, nie wiem, czy to się sfokusuje. Nie będę tego otwierał, bo na, albo może otworzę.
Jeżeli właśnie nie macie mm, w radiu wyjść R C A, a ktoś poprzedni, na przykład poprzedni właściciel już to przerobił na yy, takie coś i macie z tyłu takie coś, możecie użyć czegoś takiego. Z jednej strony są żeńskie końcówki R C A, a tu są wyjścia, yy, kable na przewody na sygnały. I macie lewy sygnał, prawy i masa. Czyli to podpinacie do kostki I S O. <coughs> Sorki. Masę oczywiście masujecie z czarnym. Te idą przewody do kostki I S O i macie już wyjście R C A. Podpinacie to i też bangla. Czyli są trzy sposoby. Jeżeli ktoś już mówię, ktoś tam wam przerobił tą instalację, ee, mój poprzedni właściciel mojego, e, poprzedni właściciel mojego auta próbował, nie udało mu się i gra tylko przód. E, albo taka przejściówka, albo mówimy, będziemy to zaraz robić tak, jak ja to zrobię u siebie. Mógłbym zrobić coś takiego i by banglało też, nie powiem, że nie, ale z racji tego, że ten Pionier jest dosyć dużym radiem, ma sporo, sporą dupę, bo jeżeli na przykład montujecie sobie jakiegoś Chińczyka, który są takie yy, głębokie, no to macie z tyłu mega dużo miejsca na przewody. No niestety, yy, jak widzicie, ten Pionier jest strasznie głęboki, no ale to jest już nie jest tani sprzęt. Plus do tego jeszcze jego oryginalna kost, ten, yy, kostka, plus tu jeszcze przewody e, <clears throat> fabryczne Audi. No i powiem wam, robi się tu ciasno. Dlatego, e, iż Pionier ma trzy, wej-, e, trzy wyjścia R C A, subwoofer przód, tył. Zrobię patent tylko taki, że to podłączę sobie zamiast z tymi kablami, złączę i podepnę sobie pod radio, żeby z tyłu było jak najmniej przewodów, żeby to było jak najmniej tam upchane, tak? No dobra, będziemy zaraz wyciągali radio i będziemy brali się za przewody. E, spróbuję to jakoś tą kamerkę tutaj zrobić tak, żebyście to widzieli. No i nic, bierzemy się do roboty. No i jesteśmy.
Trochę chyba będzie kamerką bujało, ale miejmy nadzieję, że jakoś damy radę. Eee, wywaliłem, jak kupiłem auto, wywaliłem tamtego Chińczyka, który był. Eee, i wsadziłem sobie tego pionierka. Tak, na chwilę. Dobra. Ciągnijmy na razie to radio. I zaraz wam pokażę, o co tu dokładnie biega. Tego pionierka odłóżmy na bok. Ciągnijmy tą ramkę. I nie wiem, czy widzicie, tu są przewody od tamtej kostki, której właśnie wam mówiłem. Gdzie ona jest? Tu. To są przewody od tej kostki. Uciął, chciał coś wymodzić, nie wiem co, i tyle się to skończyło. E, na początku myślałem, żeby wrócić tą, e, przywrócić tą wtyczkę, ale na razie jeszcze się z tym wstrzymam, bo mówię, będę miał tego pioniera, bo miałem przez chwilę myśl, żeby wrócić do oryginalnego radia e, audikowskiego, żeby jednak to było oryginalnie, ale jednak nie. Więc będziemy to musieli tu ogarnąć. No i dobra. Będziemy montować te R C A kable. Więc zacznijmy od czego? Od czegoś musimy zacząć. Jest tu nasz prawy sygnał niebiesko-biały, to jest prawy. Jest czerwono-biały sygnał lewy. Dwa kable brązowo-białe to są masa i kabel biały sterujący. No to dobra. Zacznijmy powiedzmy od masy.
No i jesteśmy. Biały połączony z sygnałem, który idzie na wzmacniacz, który mam z tyłu. Te trzy już połączone z kablami R C A. Także zrobione. Ile to było? piętnaście minut. Podłączamy wszystko. Tamto radio już nowe i sprawdzamy, czy działa. Zrobione, wszystko ogarnięte, popodłączane. Na razie nie do końca wkładam, bo może coś nie teges. Zobaczymy. Włączamy zapłon. Radio się włącza.
Narzekam, jest okej, jest ogień, lecę z okiem.
O, tuba.
Choć się spadam przed blokiem, za stopniem stopniem. Idę z Bogiem i nie licząc na wiele, wiele mogę. A z krokiem, chłopie, bo może być gorzej na bank.
Chwileńkę. Wyłączę tubę.
Proszę o fakt, gdy na lajcie tworzę mój i to nie tak, porażka to nie pomnik i piach. Od razu tak, pokora uczy dystansu, więc nie potrzeba mi więcej, nic więcej niż do pracy ręce dwie.
Audio. Subwoofer.
Nie, nie potrzeba mi nic więcej, małe szczęście, czego jeszcze mógłbym chcieć.
Dobra. I mam na tył ustawione, nie wiem, czy widzicie.
Nie potrzeba mi nic więcej, yeah, yeah, nie jest źle. Ja nie potrzebuję nic więcej, jest jak jest, jest jak jest, uh.
I, i tył gra!
Yeah, yeah, nie czekam na szczęście, aż nadejdzie, ono ma być dzień w dzień. Się śmiej, lecz jak masz złe podejście, weź się, perspektywę masz jak więzień.
Nawet, nawet tuba się coś tam odzywa.
W sensie częściej, częściej, chłopak wtedy wreszcie.
Dobra, wyzerujmy to.
Jeszcze mógłbym chcieć. Nie potrzeba mi nic
Także działa. Jak widzicie, robota pół godziny. Wszystko działa. Pozostaje mi tylko ustawienie radia. I tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw lajka, zostaw suba. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam też na moją grupę, na ten, na profil na Facebooku Audi Cabrio by Chmielu. O, jakby ktoś miał jakieś pytania, czy potrzebowałby jeszcze jakiejś podpowiedzi, także służę pomocą. Dzięki i do następnego.